W tym trudnym dla mnie momencie dostałem ostatnio wiadomość, która brzmiała: Bracie, dziękuję, że mnie przywiodłeś do Najświętszego Serca Jezusowego. Coraz bardziej świadomie patrzę na wiarę. Tak właśnie nasz Pan działa. Dziękuję Mu za ten kanał i za Ciebie. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Bóg posłużył się innym człowiekiem, aby dać mi odpowiedź w tym trudnym momencie. Dlatego właśnie tutaj jestem. Dziś chcę Ci opowiedzieć o czterech powodach, dlaczego kochać Najświętsze Serce Jezusa. Zostań ze mną na kilka minut na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. W dzisiejszych czasach człowiek czuje się zagubiony i rozdarty. Co dziś jest najlepszym schronieniem, stałością i źródłem? Jestem tu po to, aby zaprosić Cię, aby w Wielkim Poście połączyć swoje osobiste cierpienia i ofiary z przebitym na krzyżu sercem Pana Jezusa i uczestniczyć w Jego chwalebnym zmartwychwstaniu. Na kanale Apostolatu Najświętszego Serca będziemy przygotowywać się do Wielkiego Piątku, gdy na Kalwarii przebite zostało Najświętsze Serce Pana Jezusa. Masz teraz jedyną okazję, aby swoje wyrzeczenia i ofiarę przeżywanego Wielkiego Postu połączyć z Najświętszym Sercem Pana Jezusa. Podejmij w swoim sercu intencję wynagradzania Bogu za zniewagi grzechu przez łączenie osobistych cierpień z ofiarą miłości jednorodzonego Syna Ojca. To czas, aby na nowo uświadomić sobie konieczność zadośćuczynienia i wynagradzania Panu Jezusowi za nasze grzechy. Przed Tobą czterdzieści dni z Najświętszym Sercem Pana Jezusa. Nie zostało wiele czasu. Wielki Post rozpoczyna się już czternastego lutego. Niestety w ostatnich dziesięcioleciach nabożeństwo do Najświętszego Serca zostało niemal całkowicie porzucone. Wielu gardzących tradycją uważa je za przestarzałe nabożeństwo, relikt odległej przeszłości, o którym lepiej byłoby zapomnieć. Ale nabożeństwo do Najświętszego Serca nie jest nabożeństwem specyficznym dla jednego czasu lub miejsca. Jest zawsze aktualne, a teraz bardziej niż kiedykolwiek. Chcę przedstawić cztery powody, dla których warto kochać i czcić Najświętsze Serce Jezusa. Jest to serce prawdziwego człowieka. Trudno nam zrozumieć, jak głęboką tajemnicą jest to, że Bóg przyjął ludzkie ciało. Jest to centralna tajemnica naszej wiary. Bóg Najwyższy, niewysłowiony Pan, którego czczą aniołowie, stał się człowiekiem. Przyjął naszą słabość, naszą kruchość. Pocił się, krwawił, płakał, pracował, kochał i cierpiał. Znał paraliżujący uścisk strachu, czuł gniew i wiedział, co to znaczy być wyczerpanym.
W Najświętszym Sercu widzimy serce zarówno ludzkie, jak i boskie, ale przede wszystkim serce z ciała. To powinno przynieść nam pociechę. Jak mówi Słowo Boże, nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz doświadczonego we wszystkim na nasze podobieństwo, z wyjątkiem grzechu. Jest to serce płonące miłością. Najświętsze serce jest sercem płonącym. Jest to serce pochłonięte miłością do ludzkości, ale nie do abstrakcyjnej ludzkości. Chrystus kocha każdego z nas tak, jakbyśmy byli jedną duszą, jaką kiedykolwiek stworzył. Przeprowadziłby cały dramat odkupienia tylko dla Ciebie. Najświętsze serce jest przypomnieniem i obietnicą, że tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał i że nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. W czasach zamętu, chwilach słabości i niepowodzeń łatwo jest się zniechęcić i stracić nadzieję. Tak łatwo jest uwierzyć, że Bóg nas odrzucił i skazał na ogień piekielny. W takich chwilach powinniśmy wpatrywać się w Najświętsze Serce. Tam zobaczymy niewyczerpaną miłość naszego Boga i Zbawiciela, który nas kocha i oddał się za Ciebie i za mnie. Własne cierpienia łącz z Najświętszym Sercem przebitym na krzyżu. Zranione serce. Cierpienie jest częścią ludzkiej egzystencji. Każdy z nas w pewnym momencie będzie cierpiał. I ja, i ty. Najświętsze Serce Jezusa przypomina, że nasz Bóg wie, co to znaczy cierpieć. Jego Najświętsze Serce jest przebite, otoczone cierniami. Jego serce znało ból zdrady, fizycznego cierpienia i bycia opuszczonym przez wszystkich. Czasami kusi nas, by uwierzyć, że Chrystus tak naprawdę nie cierpiał tak jak my, że być może wszystko to było grą aktorską i przechodzeniem przez kolejne sceny. Błędnie zakładamy, że posiadał jakąś boską przewagę, która sprawiała, że jego cierpienie było inne i w jakiś sposób mniej bolesne. Ale tak nie jest. Jedyną przewagą, jaką dała Chrystusowi boskość, była zdolność do cierpienia bardziej niż jakikolwiek inny człowiek. Jego cierpienie było tak wielkie, że zabiłoby ciebie i mnie. Nigdy nie wierz nawet przez chwilę, że Chrystus nie może utożsamić się z twoim bólem bez względu na to, jak poważny by on nie był. Najświętsze serce jest zranione i przebite. Jest to serce cierpiące i krwawiące, które przypomina nam, że przez Jego rany zostaliśmy uzdrowieni.
Jest to silne serce. Świat widzi w miłości i cierpieniu przejawy słabości. Dlatego boimy się cierpieć i boimy się miłości. Najświętsze serce nie jest jednak sercem słabym, choć pochłania je miłość i przeszywa cierpienie. Jest to serce lwa, lwa z plemienia Judy. Jest to zaciekłe serce, odważne serce, serce triumfującego króla. To przebite i krwawiące serce. To serce wojownika, Pan, mocarz wojny. Jahwe jest imię Jego. Któż jest tym królem chwały? Pan dzielny i potężny, Pan potężny w boju. Miłość i cierpienie nie są równoznaczne ze słabością. To raczej siła i odwaga męskiego i świętego serca Chrystusa pozwoliły mu cierpieć bardziej niż jakikolwiek inny człowiek kiedykolwiek cierpiał i przetrwać. Kocha Ciebie i mnie całą siłą swego serca. Kiedy wpatrujemy się w Najświętsze Serce, nigdy nie zapominajmy, że serce Chrystusa nie jest słabe, ale potężną twierdzą jest imię Pana. Tam prawy się schroni. W Wielkim Poście zachęcam Cię do medytacji i wpatrywaniem się w serce Chrystusa. Zastanów się nad Jego dobrocią, miłosierdziem, sprawiedliwością, odwagą i cierpieniem. Kontempluj, a przede wszystkim weź pod uwagę Jego miłość do Ciebie, pełną ogołocenia i poświęcenia. Połącz z Nim swoje cierpienie i ofiary. Następnie pokornie proś Go, aby uczynił Twoje serce podobnym do swojego. Jeśli jeszcze nie masz swojego wizerunku Najświętszego Serca, poproś o jego darmową wysyłkę poprzez stronę naszego apostolatu. Kanał utrzymuje się dzięki ofiarności jego darczyńców. Zostań dziś jednym z nich. Dzięki Twojemu udziałowi w tym apostolacie nasze treści mogą docierać do znacznie większej ilości polskich domów. Na koniec mam do Ciebie prośbę, proszę udostępnij ten film, a dzięki Tobie jeszcze więcej osób dowie się, dlaczego warto kochać i czcić Najświętsze Serce Jezusa. To może być przełomowe w Twoim życiu czterdzieści dni z Najświętszym Sercem Jezusa. Czy mogę na Ciebie liczyć? Czy On może na Ciebie liczyć? Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek powiadomienia, aby żadnego nie przegapić.